Szykujemy się do startu i ruszyły. Wszystkie od początku równo. Bardzo ładnie Montenegrin przyjął start i on poprowadził stawkę. Blisko jest Creativer, ale na drugim miejscu galopuje, zdaje się, Solidago. Hidden Trump jest też blisko Grand Prix i z tyłu Landman. Wciąż na czele Montenegrin. Montenegrin utrzymuje prowadzenie. Pozostałe konie już powolutku zbliżają się do reszty. Na drugiej pozycji Hidden Trump. Trzecie miejsce zajmuje Creativer. Wciąż Montenegrin. Na drugim miejscu Hidden Trump i na trzeciej pozycji Creativer. Na czwarte miejsce przesuwa się Holy Knight. Na piątej pozycji Grand Prix, Landman na miejscu szóstym i Solidago siódmy. Coraz bliżej do celownika, konie są w połowie zakrętu, teraz mocno poprawił Montenegrin i próbuje uciekać. Za nim Hidden Trump, na trzeciej pozycji Creativer, czwarta jest Holy Knight. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Montenegrin. Montenegrin atakuje Hidden Trump. Po kanacie poszedł Creativer, a polem finiszuje Holy Knight. Ale Montenegrin tu dzielnie broni się przed atakami Creativera. dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika. Montenegrin poprawia i ucieka. Creativer finiszuje i w celowniku Montenegrin, Creativer i na trzeciej pozycji Holy Knight.